Koszt jednej wyprawy przekracza trzydzieści tysięcy złotych.
Tak.
Od dobrych butów sędziowskich wolę porządne buty w góry.
Tak.
Jedyne, co mnie ogranicza w zdobywaniu najwyższych szczytów świata rok po roku, to budżet.
Tak.
Mam swojego ulubionego kompana w zdobywaniu szczytów górskich.
Tak.
A zapytamy później kogo. Obejrzałem na YouTubie wszystkie odcinki kanału Patec Wariatec.
Tak.
Doświadczyłem już poważnych odmrożeń kończyn w górach.
Nie.
Gdyby delegowali mnie do pracy z Ciechanowsko-Ostrołęckiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej do Małopo- Małopolskiego Związku Piłki Nożnej, miałbym sędziować mecze K S Zakopane, nie obraziłbym się.
Tak.
Zgadzam się z twierdzeniem, że piłka nożna nie wybacza błędów, ale co w takim razie można by rzec o górach?
Góry finalnie tym bardziej nie, nie wybaczają błędów.
Tam każdy jeden błąd to w zasadzie...
I każdy jeden błąd jest, tak naprawdę granica między życiem a śmiercią jest bardzo cienko, ciężka, cienka i chyba to jest największym taką sytuacją.
Mam już obmyślone trzy kolejne cele w swoich wyprawach.
Tak.
Przez górskie wyprawy nauczyłem się wielu zwrotów w różnych językach.
Nie.